Siemanko. Kolejnym elementem naszego systemu jest mały organizer. I jest to mała walizeczka z przegródkami. Przegródki możemy dowolnie modyfikować. Mamy 6 czerwonych przegródek, dzięki którym możemy przystosować nasz mini organizerek do przenoszenia, przewożenia większych przedmiotów. Super zastosowanie na hobbystyczną drobnicę, śrubki, nakrętki, podkładki. Dla wędkarzy też widzę tu genialne zastosowanie. Spławiki wykonane z twardego plastiku, poliwęglanowa pokrywa, która jest bardzo wytrzymała. Dwa solidne klipsiki, dzięki którym towar nie przesypie się. Pokrywa na tyle mocno dociska nasze przegródki, że też nic nie będzie się przesypywać podczas transportu z przegródki do przegródki. Ważnymi funkcjami małych organizerów jest to, że pasują w pełni do naszych skrzyń narzędziowych oraz skrzyń koszy transportowych. Mamy tutaj super przykład. Standardowe wyposażenie skrzyni. Dwie przegrody ściany. Możemy je swobodnie tutaj wkładać, przesuwać. One w transporcie. Nic tu się nie rusza, nic tu nie przeskakuje. Super. Organizerki również możemy włożyć do naszego kosza. Dzięki temu zrobić sobie super półkę na drobnicę w naszym warsztacie, w naszej piwnicy. Specjalnie dla Was przygotowaliśmy już gotowy zestaw 7 organizerów i wysoką skrzynkę. Jednym zamówieniem, jednym kliknięciem przychodzi do Was pełen zestawik. Wieszacie na ścianie, montujecie na swojej platformie lub na swoim koszu. Jest system gotowy do używania. Naprawdę pojemny, schludnie, czysto. W przypadku małych organizerków mamy też miejsce na naklejkę, w którym możemy sobie opisać, co jest wewnątrz. Dzięki naklejkom z podpisami bardzo szybko znajdziemy to, czego poszukujemy w naszej szafeczce. Sczytujemy sobie z pudełeczka, co jest gdzie. Bierzemy daną rzecz na robotę, wychodzimy. Szybko, przyjemnie, funkcjonalnie. Polecam.